W imieniu Urzędu Miejskiego w Strykowie witamy w programie Spotkajmy się w Strykowie. Zapraszamy do obejrzenia relacji z grudniowych wydarzeń w naszej gminie. Pokażemy m.in. pierwsze sesje nowych radnych miejskich i powiatowych, koncert z okazji pięciolecia Orkiestry Estradowej, relacje z finału akcji Szlachetna Paczka w Strykowie. Zatem spotkajmy się w Strykowie już teraz. Wybory już dawno za nami. Wybrani radni i radne siódmej kadencji rozpoczęli swoją pracę podczas sesji inauguracyjnej, która odbyła się 1 grudnia. Większość z nich jest dobrze wszystkim znana, ponieważ w poprzedniej kadencji również zasiadała w szeregach Rady Miejskiej. Ale pojawiły się również nowe twarze. Sylwester Kacprzak, Jarosław Włodarczyk, Krzysztof Bandurowicz, Dariusz Dziewulski, Andrzej Janeczko, Damian Drzewiecki stawiają zarówno sobie, jak i pozostałym radnym wysokie wymagania.
4 lata kadencji, myślę, że dość istotnej, dlatego że mamy przed sobą ostatni okres programowania środków unijnych, o które mam nadzieję, że nasza rada, nasza gmina będzie chciała zawalczyć, bo potem już będzie problem, żeby takie środki uzyskać.
Poprzednia kadencja oceniana była przez radnych jako zgodna i skuteczna, dzięki której wiele inwestycji zostało zrealizowanych. Na ostatniej sesji Rady Miejskiej radni wręcz byli jednogłośni. A jakie wyobrażenia na temat obecnej kadencji mają radni debiutanci?
To będą przede wszystkim 4 lata konstruktywne. Nie zawsze dobrze jest, kiedy wszystko przechodzi na przykład przez aklamację, dlatego że być może przeoczy się zupełnie ważną kwestię, więc nieraz dobrze jest dyskutować, tylko warunkiem jest, aby prowadzić to w sposób kulturalny, z poszanowaniem tak drugiej osoby, jak i tego, co ma do powiedzenia.
W obecnej kadencji wśród radnych jest dwóch sołtysów, Andrzej Janeczko i Jarosław Włodarczyk, dla których połączenie stanowisk nie jest żadnym problemem. Jak twierdzą, jedna funkcja uzupełnia się z drugą. Dzięki dobremu kontaktowi z mieszkańcami doskonale wiedzą, jakie są ich potrzeby we wsiach.
Tak bym sobie życzył, współpraca, żeby była, żebyśmy mogli we wszystkim się dogadywać. No i człowiek jest najważniejszy, tak powiem. Żeby ludzie się wszyscy cieszyli z naszych wyborów i żebyśmy jak najwięcej im zrobili, jako cała ta piętnastka z panem burmistrzem szanownym.
Sołtys wsi Ługi doskonale zna panujące zasady podczas sesji Rady Miejskiej. Jednak jako świeżo upieczony radny nie ukrywał, że pierwsza sesja była dla niego stresująca.
Ja sobie nie wyobrażam, tak jako sołtys, mam kontakt z ludźmi, żeby nie mieć kontaktu z ludźmi, więc będę stawiał na ten kontakt. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo ludzie mogą nie chcieć kontaktu. Ja wiem doskonale, że na siłę się nie uszczęśliwi wszystkich.
Andrzej Janeczko startował w wyborach z jasno określonym celem utwardzenia drogi między Cesarką a Ługami. Pozostali radni również doskonale wiedzą, co chcieliby osiągnąć w przeciągu tych 4 lat dla mieszkańców miasta i gminy.
Miarę stawiamy na sport, kulturę i oświatę poprzez budowę nowego obiektu szkolno-sportowego, nowy dom kultury ma powstać i w związku, znaczy z dbałością o naszych mieszkańców, również budownictwo komunalne.
Wszystkim radnym wybranym przez mieszkańców gminy Stryków zależy, aby przez te 4 lata dobrze wypełnić swoje obowiązki.
Zrobię wszystko, żeby coś w tym terenie zrobić, nie tylko w terenie w okręgu swoim wyborczym, ale również dla mieszkańców miasta, gminy Stryków.
Pierwszą sesję Rady Miejskiej rozpoczęto od ślubowania radnych, a także wybranego na kolejną już trzecią kadencję burmistrza Andrzeja Jankowskiego. Podjęto również uchwały o powołaniu przewodniczącego Rady oraz jego zastępców. I tak po raz kolejny przewodniczącym Rady Miejskiej w Strykowie został Paweł Kasica. Na jego zastępców wybrano Grzegorza Kozłowskiego i Andrzeja Pożarlika. Dokładnie 17 listopada 2009 roku w sobotni wieczór Orkiestra Estradowa Miasta Gminy Stryków zagrała swój pierwszy koncert. Wówczas, 5 lat temu, zgromadził on liczną publiczność w Strykowskim Domu Kultury. Nic więc dziwnego, że w piątą rocznicę sala Domu Kultury w Strykowie również pękała w szwach. Strykowianie pokazali, że działalność orkiestry była i nadal jest ważna dla lokalnej społeczności.
Cieszę się, że reakcja publiczności zresztą dowodziła tego, że to był dobry pomysł i należy go kontynuować i rozwijać ten zespół.
Podczas jubileuszowego koncertu można było się przekonać, że nie trzeba być wykształconym muzykiem, by dobrze grać. Orkiestra składa się z około 20 muzyków. Dyryguje nimi dobrze wszystkim znany Zbigniew Młynarski. Jej skład tworzą amatorzy.
My nie możemy poświęcić pełnego czasu, tak jak muzycy zawodowi, na naukę czy studiowanie muzyki. My po prostu jeszcze dłużej to trwa, ale po tych 5 latach widać szalone postępy.
Bycie muzykiem w orkiestrze nie jest zarezerwowane tylko dla osób z dużym doświadczeniem. Swoje miejsce znalazła również młodzież, której orkiestra daje wiele korzyści.
Poszerzanie swoich umiejętności. I po prostu jestem zadowolona.
Atmosfera, koncerty.
nawet próby, na których profesor czasem krzyczy, ale też często chwali.
Repertuar na koncercie z okazji pięciolecia orkiestry prezentował cały przekrój muzycznych umiejętności muzyków. Nie zabrakło również wokalistów. Swoimi głosami publiczność oczarowali soliści Sylwia Janiszewska, Justyna Lichwała,
Na tańczące
Jan Machniewicz,
Nigdy więcej nie patrz na mnie takim wzrokiem.
Wiktoria Ferenc
Zielony mosteczek ugina się, trawka na nim rośnie.
i Jaga Paduch.
Kapitańskie tango z torsem baskim idą hardą.
Ogromnie miła atmosfera, bardzo, bardzo rodzinna. Wydawało mi się, że jubileusz to tak oficjalnie, gratulacje, życzenia. Było na początku bardzo, bardzo uroczyście, a później było tak bardzo rodzinnie.
Nie da się ukryć, piąty jubileusz jest nie lada wydarzeniem. Jak zatem gra się koncert w swoje święto przed tak licznie zgromadzoną publicznością?
Normalnie. Normalnie, dlatego że jest pewna świadomość i to nie chodzi na zasadzie podejście drugiej strony, czyli wykonawców, nie może być na zasadzie, że dopiero pokażemy. Nie, nie, pokora, proszę pani. Trzeba starać się realizować to, co do tej pory robiliśmy. Czy to jest dzisiaj ten jubileusz, czy to było wczoraj, czy lat 3 temu. To jest to samo, jak się przychodzi z ludźmi, ma kontakt, to trzeba uszanować to i starać się robić to jak najlepiej.
Orkiestra Estradowa Miasta Gminy Stryków swój koncert zakończyła, porywając publiczność do wspólnego śpiewania. Cały zespół wraz z dyrygentem otrzymali od burmistrza dyplomy i podziękowanie za pięcioletnią działalność orkiestry. Oprócz wyboru burmistrza oraz radnych do Rady Miejskiej, mieszkańcy gminy 16 listopada wybrali przedstawicieli Strykowa do powiatu. Inauguracyjna sesja radnych powiatu zgierskiego rozpoczęła się od ślubowania radnych. Wybrano również przewodniczącą Iwonę Dąbek. Nowym starostą został Bogdan Jarota, dotychczasowy starosta Krzysztof Kozanecki został jego zastępcą.
Naszą gminę będzie reprezentować dwóch radnych. Do Rady Powiatu dostał się Witold Kosmowski z wynikiem 877 głosów. Jest on wszystkim dobrze znany, zarówno w gminie, jak i w powiecie. Jest naczelnikiem Wydziału Informacji, Promocji i Pozyskiwania Środków Pozabudżetowych w Strykowie. Był też radnym poprzedniej kadencji i członkiem Komisji Rozwoju Gospodarczego i Infrastruktury Przestrzennej oraz Komisji Rewizyjnej.
Mam nadzieję, że ta kadencja będzie porównywalna, że wspólnie z kolegami z naszego terenu, którzy zostali przez Państwo wybrani, będziemy godnie Was reprezentować i uda się jeszcze więcej zrobić na terenie gminy Stryków i gminy Głowa.
Dla drugiego radnego praca w powiecie jest nowością. Był wieloletnim radnym Rady Miejskiej w Strykowie. Obecnie jest prezesem Banku Spółdzielczego w Strykowie oraz sołtysem wsi Sosnowiec Pieńki. Grzegorz Kuna dostał się do Rady Powiatu z wynikiem 474 głosów.
Gminne klimaty to znam, natomiast no, tu jest coś innego, prawda? Coś, co jednak wymaga więcej chyba uwagi, wiedzy.
Obaj radni są zgodni, że nadchodzące 4 lata w Radzie nie będą należały do najprostszych. Pomimo tego już na najbliższy rok przewidywane są dwa duże projekty złożone jeszcze w poprzedniej kadencji przez Wydział Informacji, Promocji i Pozyskiwania Środków Pozabudżetowych Urzędu Miasta Gminy Stryków, które będą korzystne dla naszej gminy. Projekty drogowe, bo o nich mowa, zakładają wyremontowanie około 37 km dróg realizowanych przez gminę i powiat. Miejmy nadzieję, że najbliższe 4 lata będą tak samo dobre jak rozpoczynająca się kadencja. Moda na rękodzieło z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Ośrodek Kultury i Rekreacji wyszedł naprzeciw naszym utalentowanym mieszkańcom i zorganizował na początku grudnia warsztaty dla seniorów i gospodyń z terenu gminy.
Bardzo lubię takie manualne rzeczy, dekoracje. No generalnie mam dwoje małych dzieci, tak, także jakaś perspektywa w domu, zawsze jakieś zajęcie, będziemy coś tam działać.
Z wnuczką często robimy na choinkę. Ostatnio to też, nie w ubiegłym roku, tylko w poprzednim. Mam bombki pewno ze trzy zrobione tutaj na tych warsztatach, bardzo ładne, wiszą na choince co roku.
Ja co roku jestem. Zawsze mam jakąś ochotę przyjść i coś zrobić.
W tym roku uczestniczki warsztatów własnoręcznie zrobiły aniołki z sizalu. Nie ustępowały tym, które można było znaleźć na sklepowych półkach. Aniołki na pewno miały duszę, której nie miały ich masowo produkowane odpowiedniki.
Po co kupować coś gotowego, jeśli można coś zrobić jeszcze fajniejszego, coś tam jakoś udoskonalonego.
To, co się zrobi własnoręcznie, inaczej to się odbiera później, jak stoi. Przyjdzie na przykład no, święta Bożego Narodzenia, to takie święta rodzinne. Ktoś przyjdzie, o Boże, jakiego masz pięknego aniołka, gdzie kupiłaś?
Udział w tegorocznych warsztatach był idealnym pomysłem na spędzenie przedświątecznego czasu. Panie z kół gospodyń mogły się razem spotkać, porozmawiać, ale i rozwinąć swoje zdolności manualne, aby w przyszłości móc je kreatywnie wykorzystać.
Ja zawsze też staram się przygotowywać takie elementy, żeby panie później mogły też również w domu kontynuować, jeśli mają na to ochotę, tak? Bo akurat aniołek przy okazji świąt Bożego Narodzenia jest dobrą okazją zarówno do dekoracji, jak i podarowania komuś takiego upominku.
Tegoroczne aniołki z sizalu były wykonane tylko z naturalnych materiałów. Po raz kolejny panie z naszej gminy pokazały, że mają duszę rękodzielnika. Powstałe aniołki na pewno zagościły na stołach wigilijnych i cieszyły oko wszystkich domowników. Na co dzień wyjeżdżają do wypadków i pożarów. W grudniu popędzili rozdawać prezenty. Strażacy OSP i jednostki zawodowej z terenu gminy oraz prywatni darczyńcy włączyli się do akcji Szlachetna Paczka. Skierowana jest ona do rodzin, które znalazły się w trudnej sytuacji materialnej z niezależnych od siebie przyczyn. Adresatami projektu były osoby starsze i samotne, rodziny wielodzietne oraz samotnie wychowujące dzieci. Pomoc objęła też osoby dotknięte chorobą lub niepełnosprawnością.
Zostały przeprowadzone dogłębne wywiady, sprawdzenie dogłębne sytuacji, nie tylko materialnej, ponieważ jest bardzo dużo kryteriów, które bierzemy pod uwagę. I wolontariusz razem z liderem zdecydowali o tym, którą rodzinę włączyć do projektu i której się należy nasza pomoc, nasza mądra, mądra pomoc.
Jedną paczkę mamy, darczyńca powiedział, że to jest około 8 tysięcy dla jednej rodziny, bo rodzina tam, dziecko jest chore, więc z porażeniem mózgowym, także potrzeba było tam specjalnego sprzętu rehabilitacyjnego. No ale tutaj też, którą my zebraliśmy i w ogóle no nie przerosło, jest to pierwsza raz taka akcja u nas tutaj, mimo że jest 14 lat w Polsce, no to nie spodziewałam się. Myślałam, że to będą kartony dwa, ale są ludzie jednak, którzy naprawdę pomagają i robią to z chęcią.
Rodziny same nie mogą ubiegać się o szlachetną paczkę. Zgłoszeniem zajmują się wolontariusze, którzy samodzielnie wyszukują potrzebujących.
W naszym projekcie nie mogą rodziny same się zgłaszać, bo chcemy uniknąć rodzin typowo roszczeniowych i które żyją z biedy. Rodziny pozyskujemy z różnych źródeł, szkoły, parafie, ośrodek pomocy społecznej również, w tym bierze udział, w taki sposób, że za pośrednictwem ośrodka pozyskujemy te rodziny.
Paczki do osób potrzebujących dostarczyli strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej. To w ich siedzibie był też magazyn darów.
Odrywamy się od rzeczywistości, tak, od zagrożeń. Jak wsiadamy w samochód, to nie jedziemy z myślą o tym, że coś się komuś może stać, tylko po prostu ktoś może się ucieszy na nasz widok, tak.
Szlachetna Paczka zagościła w Strykowie i okolicach po raz pierwszy. Nic dziwnego, że na otrzymaną pomoc rodziny reagowały z zaskoczeniem. Nie spodziewali się tak bogatych paczek.
Chłopczyk patrzący na biszkopty, no to aż się zakręci wokół. No i pani, która krzyczy, mam kilo cukru, 2, 3, a nawet 10 i olej. No jest coś niesamowitego, jestem pod wielkim wrażeniem po prostu tego wszystkiego.
Ci, którzy nie zdążyli w tym roku zostać darczyńcą, mogą być spokojni. Jak podkreślają wolontariusze, za rok Szlachetna Paczka na pewno zagości w naszym mieście. To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w tym programie. Dziękujemy za uwagę i spotkajmy się w Strykowie już za miesiąc.